Orkiestra tuż.
Państwo nauczcie się, że nie można pytać prezesa Trybunału, co będzie robił skład sądzący. To jest właśnie naruszanie niezawisłości. Prezes nie wtrąca się do orzeczeń. To jest ważna sprawa. Ja się dziwię, że nie macie państwo żadnych pytań merytorycznych. Sędzia sprawozdawca przygotował się, chce udzielić państwu jakichś wyjaśnień, a tu widzę, że zero zainteresowania.
Się pani. Mamy, mamy.
Rondo.
Wykorzystując okazję do zapytania pana sędziego, chciałem zapytać, pracował pan dla wywiadu Urzędu Ochrony Państwa?
To też jest poza zakresem, poza zakresem.
To nie jest pytanie do...
Czy ja wyglądam na Jamesa Bonda?
No bardzo proszę, zadawajcie państwo pytanie dotyczące tej sprawy, w której orzekaliśmy, bo w tej sprawie zwołana została konferencja prasowa.
Czy państwo nie obawiają się chaosu prawnego i tego, że sądy, włącznie z Sądem Najwyższym, mogą nie uznawać tego wyroku?
Też nie dotyczy tej sprawy, przykro.
Pan kontynuuje poprzedni wątek, także prosimy.
O tej, pytamy o tę sprawę, konkretnie o ten wyrok w tej sprawie. Czy nie ma tak...
No będzie ogłoszony, jest ostateczny i nie widzę powodu, żeby...
Konstytucja mówi.
Konstytucja mówi jasno, no nie widzę powodu, żeby nie stosowano. No to w ogóle nie ma, w ogóle nie ma takiej kwestii. Ja wiem, że może nie chodzę tak często po mediach, więc państwo bardzo chcieliby mi zadać pytania, ale myślę, że jak media zaczną ładnie, obiektywnie podchodzić do całości, to i moja osoba się od czasu do czasu pojawi. Ale to jest tylko tak na marginesie. Proszę zadawać pytania konkretnie dotyczące tej sprawy.
Na temat.
Na ten moment wiem jedno, Jarosław Kaczyński jest bezpieczny.